Siema, głodomory. Dzisiaj na talerz bierzemy wytrawną przekąskę, mianowicie nasze pieczareczki marynowane. To połączenie świeżych polskich pieczarek i klasycznej naturalnej zalewy. Bez chemii, bez konserwantów, po prostu uczciwy domowy przetwór. Zobaczcie. Ale nie sugerujcie się porcją, bo niestety żona już zatopiła tam zęby. Przed dodaniem zalewy króciutko blanszujemy pieczarki, tak żeby były jędrne i sprężyste. Są rewelacyjne, naprawdę. Każdy słoik robimy u siebie w kuchni w małych partiach, dzięki czemu smak jest bardzo intensywny, a jakość czuć naprawdę od pierwszego gryza. Serio, to jeden z tych słoików, który po otwarciu szybciej znika, niż zdążysz go odstawić na stół. Osoby zainteresowane naszą ofertą zapraszam na Facebooka. Znajdziecie tam pełen opis produktów, składy oraz ich zdjęcia. Zamówienia można też składać pod numerem telefonu, który znajdziecie tutaj gdzieś u góry. Serdecznie zapraszam.